Cześć, jesteśmy dzisiaj w kuchni pokazowej Makro i razem z Kurtem Schellerem na takich dwuosobowych warsztatach będę przygotowywać krewetki. Rewelacyjne krewetki razem z szalotką, imbirem, szybkie, smaczne i takie lekko pikantne, więc zachęcam Was do ich spróbowania.
Przygotowanie zaczynam oczywiście od oczyszczenia krewetek. Wybrałam duże krewetki tygrysie. Krewetki przygotowuję bez łebków, a także bez ogonków. Dlatego odejmuję łepek, rozbieram krewetkę z pancerzyka i za pomocą jednego ruchu ściągam jej pancerzyk z ogonka.
So. Nie, nie bardzo na ręce. So.
Mhm.
Dwa, trzy um, kawałki, nie wiem.
Mhm.
Tu i później. So.
Okej.
Następnie nacinam je na grzbiecie i je dokładnie oczyszczam. Teraz obieram imbir. Najłatwiej obrać imbir za pomocą łyżki, bo wtedy obiera się najcieńszą warstwę skórki z imbiru. A następnie imbir kroję dość drobno w kostkę czy na takie wąskie paseczki. Drobno kroję również cebulę, a także szalotkę. Na patelni rozgrzewam masło. Wrzucam cebulę, szalotkę, a także dwa, trzy łebki krewetek, aby całość nabrała smaku. Kiedy cebula jest już szklista, wyjmuję łebki krewetek, za to w to miejsce wrzucam imbir i całość podsmażam. Dodaję do tego trochę pieprzu kajeńskiego i wszystko dokładnie mieszam. Teraz wrzucam przygotowane, oczyszczone wcześniej krewetki, stawiam na ogniu i podsmażam. Następnie wlewam alkohol i podpalam.
Tak. Ja. You take it in your hands. Komm, so. Gut, so, robię to.
Okej.
Ja, gut. Ładnie na kamera?
Pięknie.
Więcej?
Tak!
Chwilę wszystko mieszam na patelni i danie jest już gotowe. Układam na talerzu trochę sosu, a także krewetki, tak aby na każdym talerzu było dostatecznie wszystkiego dużo i żeby miało wyrazisty smak. Dekoruję z wierzchu czymś zielonym i podaję, póki danie jest gorące. Życzę Wam smacznego, a więcej przepisów znajdziecie na w w w kropka kotlet kropka t v.